53. odcinek podcastu Radiogram. Rok nagrywania podcastu, czyli czego się nauczyłem. Radiogram.pl. Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonuję dla ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zaprasza Marek Krak. Oprócz głównego tematu dzisiaj w odcinku 900 tysięcy, nowe podcasty brandowe, podcast Opry Winfrey, Pyrcaster 2020, raport o stanie świata, radio Antropocenu oraz jak zwykle radiogram poleca. Jest mi niezmiernie miło, że słuchacie tego odcinka. Dziękuję za komentarze i ocenę, czy to na Podchaserze, czy na Apple podcast. Jestem również niezmiernie wdzięczny za kliknięcie przycisku Obserwuj w aplikacji, której używasz do słuchania. Dzięki temu nie ominie Cię żaden z następnych odcinków. Dziękuję również za podzielenie się tym odcinkiem ze swoimi znajomymi z mediów społecznościowych. A teraz zaczynamy. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, krótka informacja. Intro, które usłyszeliście, jest nową wersją starego. Intro radiogramu i nagrane zostało przez Daniela Pawlaka z lektor.audio. I nie jest to nagranie sponsorowane, mówią o tym, ponieważ sposób realizacji, szybkość i profesjonalizm, który pokazał Paweł, jest wart polecenia. Więc jeśli szukasz lektora do swojego intra, to szczerze polecam zajrzeć na stronę www.lektor.audio. To już rok, odkąd radiogram zaczął nadawać. Przyznam się, że kiedy zaczynałem, nie miałem żadnego planu w rodzaju, gdzie będę za rok. Dziś chciałbym się z Wami podzielić tym, czego się nauczyłem przez te 52 tygodnie i podsumować ten rok. Właściwie powinienem powiedzieć 50 tygodni nagrywania, ponieważ przez rok opuściłem dwa wydania radiogramu. Jak to się stało, skoro w RSS-ie razem z tym odcinkiem jest ich 54? Otóż brakujące odcinki uzupełnione zostały poprzez w pierwszym przypadku zwiastun, który nagrałem kilka dni temu, a dlaczego, to o tym mówiłem w odcinku dlaczego właśnie warto nagrywać zwiastuny. Drugim odcinkiem, który uzupełnił tą lukę, to właściwie dwa odcinki, rozmowy radiogramu, jedna z Martą Nimirą z agencji Słucham, a druga to rozmowa z Karolem Stryją z zawodowców i Storia by Abstra. A te dwa pominęte odcinki nie ukazały się z różnych właściwie powodów. Pierwsza przerwa była zapowiedziana i zaplanowana. Stało się tak, kiedy w zeszłe wakacje wyjeżdżałem w górę. Drugi raz stało się to na początku lutego, kiedy no, miałem pogrzeb w rodzinie. I, I choć zabrałem ze sobą, miałem nagrać ten odcinek, zabrałem ze sobą sprzęt do Polski, to jednak na miejscu, no, szczerze mówiąc, nie mogłem sobie poradzić z emocjami i koncentracją. Dlatego odpuściłem. I to była pierwsza lekcja, którą chciałbym się z Wami podzielić. Nieważne, Jaki macie podcast, jaka jest jego tematyka czy też format? Nie zawsze będziecie w stanie nagrać zaplanowany odcinek. Wnioski są dwa. Możecie nagrać jeden, dwa lub trzy odcinki, tzw. forever green, czyli z treścią, która nie zależy od czasu publikacji. I takie odcinki będą waszym planem B, w przypadku kiedy niezależnie od powodów nagranie nie będzie możliwe. A po drugie to koniec końców wasz własny podcast jest waszym podcastem. I to wy decydujecie o emisji odcinka tak samo jak o ewentualnym zamknięciu podcastu. Jakiekolwiek będą powody, nikt nie może was zmusić do publikacji. No, oczywiście w przypadku braku publikacji, kiedy macie umowę na przykład biznesową na prowadzenie podcastu, Musicie się liczyć z konsekwencjami takiej decyzji. Częstotliwość publikacji jest kolejnym elementem, o którym mogę powiedzieć sporo po pierwszym roku z radiogramem. Zanim zdecydujecie się, jak często będziecie publikowali, warto to bardzo, ale to bardzo wnikliwie przemyśleć. To, o czym pewnie często słyszeliście, że regularność publikacji jest ważna. Jest prawdą. Bez względu jak często będziecie publikowali, co tydzień, dwa czy raz na miesiąc, to regularność pozwoli Wam przyzwyczaić Waszych słuchaczy do Waszego podcastu. Słuchanie stanie się częścią ich rutyny. A jest to niesłychanie miłe, kiedy słuchacz mówi Ci, że na przykład słuchać ją regularnie w drodze do pracy, każdy poniedziałek. Ta rutyna jest nie tylko ściśle związana z częstotliwością publikacji, ale również z Waszym życiem. Będziecie się musieli przeznaczyć na przygotowanie odcinka przynajmniej kilka godzin tygodniowo i to bez uwzględniania samego nagrania czy też edycji. Będziecie to musieli robić tak często, jak często będziecie publikować. Może się to wiązać nie tylko z Waszym życiem, ale również z życiem Waszych bliskich. W radiogramie przygotowanie odcinka zajmuje mi średnio 6 godzin. Ten czas muszę wygospodarować wśród innych obowiązków, czy to rodzinnych, czy to zawodowych. Na pocieszenie mogę powiedzieć, że wraz z liczbą odcinków staje się to rutyną i przychodzi coraz łatwiej. Choć od czasu do czasu zdarzają się też sytuacje, tzw. podbramkowe, kiedy muszę improwizować i dostosować się do nieprzewidzianych wydarzeń. To, co przed chwilą mówiłem, może się wydawać wręcz odstraszające od podcastowania, ale odnosi się to tak samo do wszelkiej innej aktywności, gdzie są tworzone treści, czy to będzie pisanie, czy też, czy to będzie wideo. Różnica polega na tym, że sama część, nazwijmy to produkcyjna, w przypadku audio jest o wiele łatwiejsza niż wideo i o wiele bardziej naturalna niż na przykład pisanie. Przecież każdy z nas mówi codziennie i to w ilościach, które są o wiele większe niż w przypadku pisania. Kolejnym ważnym elementem, który towarzyszył mi przez rok, to organizacja. I tu muszę się przyznać, że bez pewnych narzędzi byłoby mi niezmiernie trudno. Moim podstawowym narzędziem jest aplikacja Evernote. To w niej zbieram wszystkie newsy, informacje, przygotowuję notatki, skrypty do wydań i, i całe odcinki. Ponieważ radiogram to w większości newsy, możliwość tagowania notatek w Evernote jest dla mnie po prostu bezcenna. Drugim narzędziem, które na chwilę obecną wydaje mi się niezastąpione, jest mój program do edycji audio, czyli Hindenburg Journalist. Testowałem różne programy, od Audacity, przez Adobe Audition, Rippera, GarageBand, tam było jeszcze kilka innych. I to jednak Hindenburg mnie przekonał tak naprawdę swoją prostotą i funkcjami, które przydają się właśnie przy podcastingu. Czy to automatycznymi poziomami, możliwością ustawienia poziomu głośności LUFS przy eksporcie, Tagami ID3 czy profilami głosu, na przykład. Ale tych funkcji jest dużo, dużo więcej. I choć wiem, że każdy będzie miał swoje zdanie co do programu do obróbki, tak samo zresztą jak przy mikrofonach, to mogę powiedzieć jedno. Jeśli wybierzecie jakiś program, to pozostańcie przy nim. Pozostańcie przy nim, dopóki nie okaże się, że. I tutaj chyba dwie możliwości albo zaczyna Was ograniczać, albo okaże się, że można zrobić obróbkę podcastu szybciej w innym sofcie. Według mnie tylko te dwa elementy powinny decydować o zmianie oprogramowania. No, wspomniałem o mikrofonach, więc, więc chyba czas wspomnieć o sprzęcie, z jakiego korzystam. Na, na chwilę obecną nagrywam przy użyciu sprzętu Road mikrofonu Procaster i konsoli Rodecaster Pro. Wcześniej były takie mikrofony jak Behringer XM 8500, Samsung Q2U oraz testowałem też kilka innych mikrofonów. Przed Rodecaster Pro korzystałem z Zoom H4n Pro, z którego nadal choć rzadko korzystam przy wyjazdowych nagraniach. A co do samego podcastu, to mogę Wam powiedzieć, że radiogram będzie się delikatnie zmieniał. Nową wersję intro już słyszeliście, ale ważniejsza będzie chyba informacja o nowych odcinkach, a, a właściwie to o odcinkach w nowym formacie. Otóż niedługo ruszam z odcinkami w rodzaju nazwijmy to, felietonów które w odróżnieniu od odcinków tych informacyjnych, klasycznych będą moim bardziej osobistym spojrzeniem na podcasting. Tak polski, jak i ogólnoświatowy. Bardziej na luzie, ale nadal, mam nadzieję, merytorycznie. Odcinki te będą się ukazywały raz na dwa tygodnie i będą to prawdopodobnie wtorki, a dla odróżnienia będą miały swoją oddzielną odkładkę i, i będą pod wspólnym tytułem Radiogram po godzinach. Już teraz serdecznie zapraszam. Podsumowując, chciałbym podziękować Wam, moim słuchaczom, że przeszliście ze mną ten rok podcastingu. Postaram się dostarczyć Wam jeszcze lepsze materiały przez te następne, mam nadzieję, przynajmniej 52 tygodnie. I dziękuję Wam za wszystkie wiadomości i maile, które często stawały się inspiracją do nowych odcinków. I szczerze mówiąc, to pomagały mi czasami. Wrócić do mikrofonu w tych momentach, kiedy było ciężko z motywacją. Dziękuję Wam serdecznie raz jeszcze i do usłyszenia w następnych odcinkach. A teraz przechodzimy do newsów. W Apple Podcast jest już ponad 900 tysięcy podcastów i ponad 27 milionów odcinków. Jest to nadal dużo więcej niż w Spotify, które ma ich trochę powyżej 700 tysięcy. Magiczna liczba 1 miliona się zbliża, a ja osobiście obstawiam, że stanie się to w okolicach 16 maja. Jeśli chcecie przejrzeć więcej statystyk, to zajrzyjcie na stronę w notatkach. Znajdziecie tam informacje o tym, ile jest podcastów, ile z nich jest codziennie dodawanych, a ile usuwanych. Tak, usuwanych, ponieważ Apple praktycznie codziennie usuwa część podcastów. Znajdziecie tam również stosunek podcastów aktywnych do nieaktywnych oraz liczbę odcinków na podcast w zestawieniu procentowym, plus jeszcze kilka innych ciekawych zestawień. W ostatnich dniach wystartowały dwa ciekawe podcasty brandowe. Między drzewami to podcast lasów państwowych, który powstał przy współpracy ze Storia by Abstra. Mamy nadzieję, że zainspirujemy słuchaczy do aktywnego wypoczynku w lesie, własnych poszukiwań i dociekań. Pomożemy lepiej zrozumieć, co się dzieje wokół nas. Tak mówi Anna Malinowska, Rzecznik Prasowy Lasów Państwowych, na temat właśnie tego podcastu. Również Allegro wystartowało ze swoim podcastem allegro.tech. Podcast ma być głównym, oprócz bloga, sposobem na opowiadaniu o Allegro. Podcast został wyprodukowany przez agencję Większe Logo. W pierwszym odcinku usłyszycie o zatrudnianiu i rozwoju inżynierów w grupie Allegro. Nowy podcast bazujący na odcinkach telewizyjnego programu The Oprah Winfrey Show będzie dostępny od 3 marca, kiedy wypuszczone zostanie pierwsze 10 odcinków, a następnie po jednym odcinku każdego tygodnia. Mówię o tym z jednego powodu. Zastanawiałem się, jak radziłby sobie na przykład program Kuby Wojewódzkiego jako podcast. I mam tu na myśli archiwalne wydania. Pewnie całkiem nieźle. I czy zobaczymy w związku z tym więcej konwersji programów TV na podcasty? Być może, być może kto to wie. Ja osobiście z chęcią bym zobaczył, jak takie polskie programy radzą sobie w podcastach. W zeszłym tygodniu podano datę Pyrkastera 2020, czyli poznańskich spotkań podcasterów. Tegoroczna edycja odbędzie się 15 maja. W notatkach znajdziecie link do strony spotkania. Na chwilę obecną, kiedy sprawdzałem stronę Pyrcastera, nie znalazłem jeszcze zbyt wielu informacji, ale to prawdopodobnie kwestia dni, kiedy zostaną uzupełnione. Organizatorzy Pyrcastera są również odpowiedzialni za organizację zeszłorocznych Międzynarodowych Dni Podcastu, więc wiedzą jak dobrze przygotować takie spotkania. Dlatego już teraz warto trzymać rękę na pulsie i sprawdzać informacje na stronie. Dariusz Rosiak, autor i prowadzący audycji Raport o stanie świata, będzie tworzył ten program jako niezależny twórca w formie podcastu. W zeszły wtorek na facebookowej stronie audycji ogłosił on pomysł przeniesienia audycji do Internetu w formie ogólnodostępnego podcastu. Do sfinalizowania tego pomysłu ogłosił zbiórkę na patronite.pl. Pierwszy poziom finansowania, który umożliwia tworzenie jednego odcinka na miesiąc, został osiągnięty już po dwóch dniach. Na chwilę obecną zbiórka przekroczyła drugi próg i weszła w fazę trzecią, która zapewni wydawanie audycji, a właściwie podcastu, co tydzień. Jak mówi autor, jestem całkowicie zdeterminowany, aby postawić na podcast i rozwijać go przy współudziale osób, które wspierają go finansowo. Odcinki mają trwać w okolicach 50-60 minut i być opowieścią o świecie z wykorzystaniem dźwięku, a jego jakość jest, jak mówi sam autor, bardzo ważna. Radiogram również dołączył do sponsorów raportu o stanie świata. Serdecznie polecam dołączenie do patronów. Link znajdziecie w notatkach albo bezpośrednio na patronite.pl ukośnik Dariusz Rosiak. Radio Antropocenu to podcast prowadzony przez Agatę Kasprolewicz o życiu w erze człowieka, czyli tytułowym Antropocenie. Dlaczego o tym mówię? Tak jak wspomniany wcześniej raport o stanie świata, jest to podcast, który przygotowuje i prowadzi dziennikarka radiowa. Jest to kolejny przykład tego, o czym wspominałem w odcinku na temat przewidywań na rok 2020. Czyli, że coraz więcej osób związanych z radiem będzie tworzyło podcasty, wykorzystując swoje doświadczenie w audio. I nieważne tak naprawdę, jakie są ku temu powody. A Anna Kasprolewicz jest dziennikarzem, który w zeszłym roku został odsunięty od prowadzenia programów w polskim radio. W 2017 roku zdobyła nagrodę Grand Press za swój reportaż radiowy Kenia: Bojna o trawę. Podcast Radio Antropocenu jest tworzony dla serwisu holistic News. Warto przesłuchać nie tylko ze względu na temat podcastu i jego treść, ale również na jakość wykonania. I jak zwykle Radiogram poleca. A wszystkie podcasty, jakie polecam w tej sekcji Radiogramu, możesz posłuchać w swoich czytnikach, w swoim czytniku jako playlistą. Odnośnik do pliku RSS znajdziesz na końcu notatek do tego rozdziału na radiogram.pl ukośnik 54. A w tym tygodniu do posłuchania. Krystian Zych nagrał ciekawy odcinek w swoim podcaście Jak zrobić podcast. Krystian porusza kwestię ułatwiania dostępu do podcastu. Naprawdę warto posłuchać. Sezon formuły pierwszej się zbliża, więc dla wszystkich miłośników podcast ósmy bieg. A konkretnie to ostatni odcinek o testach przedsezonowych. Będzie również o plotkach na temat toru Formuły 1 w Polsce. Prowadzi Maciej Jarmakow, dziennikarz Eleven Sports. A do poczynania w tym tygodniu mam dla Was ciekawy artykuł z Forbesa. Przeczytacie tam o wpływie podcastingu na rynek muzyczny i dlaczego Spotify zachęca muzyków do tworzenia podcastów. Artykuł jest w języku angielskim, a link znajdziecie w notatkach do odcinka. Jeśli natomiast szukacie ciekawych polskich podcastów, to zapraszam serdecznie do subskrybowania newslettera Najlepsze Polskie Podcasty. Tam właśnie razem z dwiema Agnieszkami, Karoliną i Wojtkiem, przygotowujemy dla Was co tydzień naszą listę ciekawych odcinków. Skupiamy się na podcastach od twórców indywidualnych, więc zakres tematyczny jest naprawdę spory. I na pewno znajdziesz tam podcast, który Cię zaskoczy. Zapraszam więc na stronę najlepsze polskie podcasty.pl. Pod adresem radiogram.pl kośnik 54 znajdziesz odnośniki do wszystkich podcastów, stron i źródeł informacji wykorzystanych w tym odcinku. Kontaktować się ze mną możesz poprzez sekcję Kontakt na stronie Radiogramu, media społecznościowe lub na e-mail radiogram.pl pisane razem, małpa gmail.com. A najnowsze informacje zawsze znajdziesz na Twitterze Radiogramu. Miłego podcastowania. Dla wszystkich po obu stronach, tych przy słuchawkach i tych przy mikrofonach życzy Marek Rack. Do usłyszenia za tydzień.